Tutaj jest kotłownia. Tu prawdopodobnie będą sterowniki od ustawiania temperatury. Tu jest kotłownia. W tej skrzynce są wszystkie rozdzielacze. Tu będzie zlew i krany. Tu będzie piec. Tu będą chyba jakieś zbiorniki. Wszystkie rury są już pociągnięte. Jest tego sporo. Tutaj będzie drabinka i pralka. Łazienka też już jest zrobiona. Stelaż na ubikację. Wyjście też na drabinkę. Rury puszczone tutaj przez pokój. Idą sobie dalej. Tu jest ubikacja. Też mały zlewik, stelaż i kolejne rury. Już mieszają się z instalacją elektryczną i tu będzie zlew. Zlewozmywak. Te druciki będą odpowiadały za sterowniki do temperatury i czujniki temperatury.